Biorąc pod uwagę, że zarówno metody zachowawcze, jak i operacyjne nie dają nam gwarancji wyleczenia na trwałe pacjenta z tak zwanego zespołu cieśni nadgarstka, z powodzeniem stosujemy w naszej przychodni mini-inwazyjny zabieg hydrodekompresji cieśni nadgarstka, czyli zabieg polegający na wprowadzeniu małej kaniuli w obszar tak zwanego kanału nadgarstka, gdzie po znieczuleniu tego obszaru do kaniuli wprowadza się określoną ilość roztworu, który powoduje z jednej strony mechaniczne rozprężenie kanału i uwolnienie zrostów pomiędzy ścięgnami, nerwem, jak i więzadłem poprzecznym nadgarstka. Z drugiej strony ma również wpływ na biochemiczne wygojenie się zmian zapalnych w kanale nadgarstka.